Pracownicy i uczestnicy warsztatu terapii zajęciowej postanowili sprawdzić, co sądzą mieszkańcy miasta Wałcza na temat, gdy spotykają osobę z niepełnosprawnością. Pierwszą opinię poznamy u pani burmistrz. Pani burmistrz, spotyka pani na swojej drodze osobę z niepełnosprawnością. Co pani wtedy myśli? Co się pani nasuwa? Pierwsze.
Że idzie człowiek. Ta niepełnosprawność może być różna. Niektóra nawet zupełnie niewidoczna, niektóra bardziej zauważalna. I to jest nasz mieszkaniec, nas, nasz obywatel, nasz, po prostu, po prostu człowiek. Ja nie mam żadnych takich odruchów, jakby to określić. Na pewno to jest, to jest taki żal trochę, współczucie, bo jeżeli to jest osoba na wózku, bardziej utykająca albo, albo inaczej niepełnosprawna, to jest po prostu przykro, że, ko, że kogoś ta rzecz spotkała i za tym idą określone trudności w życiu, ponieważ albo to są chodniki niedostosowane, albo klatki mieszkaniowe, albo same, same mieszkania. No niestety ta sfera, czy ta liczba osób, które są niepełnosprawne, się rozszerza i musimy zacząć bardziej chyba jeszcze dbać o owe osoby i dostosowywać wiele, wiele rzeczy z infrastruktury, ale także z opieki nad, nad tymi osobami. Ale też chciałam powiedzieć, że to nie znaczy, że, uwa- że uważam te osoby jakoś jak takie niesilne. Ja spotkałam jedną wyjątkowo silną osobę, którą zna cały kraj. To jest pani Janina Ochojska. To dawno, dawno temu ja z nią byłam w Iraku i ja widziałam, jak ta dziewczyna się zachowywała, jak była silna. My byliśmy w obozie strzeżonym przez wojsko, a ona pojechała do swojej placówki tej Polskiej Akcji Humanitarnej i odbudowywali tam szkołę i jeszcze inne budowle. I ona tam po prostu była. I podsłuchałam rozmowę żołnierzy, oficerów, którzy mówili, że tam jest tak trudno i tak ciężko. I ta dziewczyna była dzielna i, dzielna i silna. I wydaje mi się, że nawet możemy czerpać pewną siłę, jak widzimy osobę niepełnosprawną, która sobie zupełnie świetnie radzi, która ma przecież taki sam świat jak my, może go inaczej czasami czuje, inaczej odbiera, ale od in-, inność nie wyzwala złych odruchów, nie powinna wyzwalać jakichś takich złych odczuć, wręcz przeciwnie. Powinniśmy chcieć ją poznać i wiele się nauczyć. Myślę, że o wiele więcej wrażliwości jest w tej osobie jednak trochę niepełnosprawnej z różnych powodów niż w nas, którzy określamy się terminem, powiedzmy, tacy zdrowi.
Spotykając osobę z niepełnosprawnością, myślę o nich, że to są ludzie, Wielkiego charakteru, którzy w życiu starają być się ludźmi normalnymi, pomimo że dotknęło ich różne nieszczęścia. Chciałbym ich pomóc jak najbardziej i mam w sercu taką chęć, natomiast się zastanawiam, czy moja pomoc im nie zaszkodzi. Bo miałem taki przypadek w czasie swojego życia, że kiedy w czasie ulewnego deszczu szedł człowiek chory po Heine Medinie, deszcz lał, on się poślizgał, chciał, źle mu się szło, chciałem mu pomóc, a on powiedział: odejdź ode mnie, ja sobie w tej sytuacji muszę dać radę. I jeżeli widzę, że ta osoba jest czy starsza i potrzebuje tej pomocy, to bardzo chętnie podchodzę i pomagam. Natomiast do niektórych, jeżeli podejdę, to pytam, czy, czy chcesz pomocy? Bo po tamtym przypadku, kiedy widziałem, że ten człowiek chciał pokazać, że żadne przeszkody mu nie są żadną trudnością, wtedy zastanawiam się, czy ewentualnie swoim postępowaniem nie wejdę w jego, jakbym powiedział, przysłowiowe ego, czy mu tym sposobem nie zaszkodzę w walce z tymi niektórymi swoimi przypadłościami, które są różne, ale szczególnie jeżeli widzę starsze osoby, które potrzebują, to chętnie pomagam i staram się tym wszystkim ludziom pomagać, bo wiem, że i takie mam doświadczenie z życia, że wielu ludzi, którzy nawet byli niepełnosprawni, o tej swojej niepełnosprawności nie mówią, starają się zachowywać jako normalni ludzie i są dla nas świetnym przykładem, że nieraz my jako zdrowi narzekamy na to, na tamto, oni się tym swoim losem tak zbytnio nie przejmują, idą przez życie i starają się normalnie, tak jak my, pracować i należy im się za to wielka wdzięczność.
Tak się zdarza, że, czy też zdarzyło, że obcuję na co dzień z osobą niepełnosprawną i zawsze uważałem, że jeżeli spotkam taką osobę na ulicy czy w różnych innych miejscach publicznych, to staram się ją traktować jako osobę normalną, zwykłą wśród tej grupy ludzi, którzy właśnie poruszają się po tych naszych ulicach. Nie, ani jej nie wyróżniam, ani nie, nie pomniejszam jej tej osoby wartości. Uważam, że jest normalną osobą, która funkcjonuje w normalnym społeczeństwie, ma swoje potrzeby i właściwie jeżeli jest w stanie je zrealizować, to je realizuje, a jeżeli nie, bo na przykład porusza się na wózku, no to wtedy ma określony sprzęt, który ma jej pomóc w tym. I też ta osoba, która ma pewne ograniczenia, musi się czuć pewna, że wszędzie dotrze tam, gdzie chce. Właściwie osoby niepełnosprawne, czy to poruszające się o kulach, czy jeżdżące na wózkach, jest to ten podstawowy sprzęt do ich komunikacji, Muszą mieć tę pewność, że do każdego obiektu użyteczności publicznej dotrą, do każdego sklepu wjadą, a muszę też z przykrością powiedzieć, że nasze miasto nie jest w pełni przygotowane do tego, żeby te osoby mogły normalnie w, w społeczeństwie funkcjonować. Tak jak powiedziałem, ja się na co dzień z tym stykam, gdyż mam dziecko niepełnosprawne, dzisiaj już to dorosła kobieta, trzydzieści cztery lata, która, którą nauczyliśmy jakby funkcjonowania samodzielnie w życiu. I z tego się bardzo cieszę, że i mi, i mojej małżonce to się udało. Nie było to łatwe. Od urodzenia nie chodzi, porusza się tylko na wózku, ale wspólnie razem i moja córka, i, i, i moja cała rodzina stworzyliśmy takie możliwości, żeby mogła funkcjonować normalnie w społeczeństwie. Cieszę się, jak ona jedzie wózkiem, ludzie się do niej uśmiechają, zatrzymuje się, rozmawia z ludźmi, a nawet jeżeli jest potrzeba jakaś, prawda, że po drodze coś się tam wydarzy, to widzę, że, zresztą to mi mówi też córka, że ludzie bardzo chętnie jej pomagają, a więc nie przechodzą obojętnie jakby e, obok niej, ale starają się z nią porozmawiać i pomóc jej e, na przykład pokonać jakąś przeszkodę. Dlatego e, uważam, że osoba niepełnosprawna jest taką samą osobą jak wszyscy ci, którzy normalnie się poruszają, są zdrowi i takie ma same prawa do tego, żeby korzystać ze wszystkich dóbr, jakie daje nam cywilizacja. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że przed nami jeszcze jest potężna praca. Jeszcze raz zaznaczam, potężna praca, ale po to jesteśmy na tyle światłymi ludźmi, żebyśmy mogli te wszystkie przeszkody pokonać i wspólnie razem z osobami sprawnymi, osobami niepełnosprawnymi realizować to, co jest chyba najważniejsze dla środowiska lokalnego, ale także dla naszego kraju. Dzisiaj widzimy osoby niepełnosprawne w parlamencie, Izby Wyższej, Izby Niższej. Widzimy osoby niepełnosprawne na różnych stanowiskach rządowych, ale również i samorządowych. W moim samorządzie pracuje osoba niepełnosprawna na wózku, co uważam za wielki przywilej dla, dla naszego samorządu, że możemy zatrudnić taką osobę, że mogliśmy stworzyć takie w ogóle warunki, możliwości, żeby ona mogła tam pracować, z czego się bardzo cieszę, wręcz jestem dumny, że ta osoba tam pracuje. Jeżeli będę miał taką możliwość, to na pewno kolejne osoby zatrudnię, żeby mogły właśnie szczególnie w instytucjach użyteczności publicznej pracować.
Zawsze budzi to u mnie wielką radość, gdy widzę, że te osoby są na ulicy, że biorą udział w wydarzeniach kulturalnych, że wychodzą z domu. To jest dla mnie zawsze ogromna właśnie radość z tego, że mogą razem z nami uczestniczyć w życiu publicznym. I nie mam już w sobie żadnego lęku przed tymi osobami, z chęcią do nich, do nich podchodzę, z nimi rozmawiam, bo uważam, że jakby nie powinny, nie powinny się ukrywać w domu i w niczym nie są w żaden sposób od nas gorsze. Więc świetnie, że, że mogą się z nami integrować w społeczeństwie.
No, no, mi jest po prostu szkoda ludzi chorych, nie, niepełnosprawnych. Jestem im, im nawet gotowa pomóc w każdej chwili, jak, jakbym mogła, nie? No, jak najwięcej, żeby ich było, żebyśmy my ludzie, żeby nie było znieczulicy takiej do, do tych dzieci właśnie chorych, ludzi nie, niepełnosprawnych, no, żeby im pomagać.
Według mnie taka osoba jest każda taka jak inna, tak? Więc tutaj równouprawnienie powinno być, bo te osoby no tak również mają możliwość wyjścia do ludzi, tak? Nie są zamknięte, nie powinny być pozamykane w domu.
Jeśli spotykam osobę niepełnosprawną, robi mi się żal tej osoby, że w pełni nie może korzystać z życia tak jak wszyscy ludzie. I życzę dla tych osób jak najlepiej.
Czy spotkałaś kiedyś osobę niepełnosprawną? A słyszałam, że masz wujka. Masz wujka niepełnosprawnego? Tak? I lubisz go?
Ale powiedz ładnie zdanie, Amelko. Powiedz ładnie.
Amelko, powiesz?
Bawisz się z Mariuszkiem?
O, jak ładnie.
Lubisz się bawić z Mariuszkiem? Lubisz. Psocić.
Dobrze.
Psocić.
Cieszę się, że wchodzą, że są szkoły takie dla, tych, dla dzieci specjalnych, tak, dla dorosłych, dla dzieci, że zachowują się normalnie, że wychodzą na miasto, że robią zakupy.
Dla dorosłych, tak?
Fajnie.
Robią zakupy, super.
Obsługuję jak każdego innego klienta, z szacunkiem.